Dobra, dzisiaj mam szybki kurs telewizji. Plan jest taki, żeby na samym początku zadać każdemu z prelegentów jedno krótkie pytanie.
Idę do reżyserki, sprawdzimy się.
Jesteśmy podczas prób. Nie zawsze jest tak, że mamy taki komfort właśnie z realizatorami, żeby się spotkać dzień przed. Dziewięciogodzinna konferencja, podczas której łączymy się z kilkudziesięcioma osobami z całego świata, więc dzisiaj te wszystkie przejścia, połączenia, spojrzenia do kamer musieliśmy sprawdzić. Mamy tutaj kran kamerowy, mamy Steadicam, mamy kamery takie typowe studyjne. No i przede wszystkim właśnie technologia, od której zależy jeszcze więcej niż normalnie by to było przy takich wydarzeniach tradycyjnych.
Dawajcie do tego greena, panowie.
Ja ich przedstawiam i oddaję głos moderatorowi. Jesteśmy dzisiaj tutaj od siódmej rano, mimo że zaczynamy samo wydarzenie o dziewiątej. Jak jeden z realizatorów dzisiaj stwierdził, to właściwie powinny być dwa dni prób, czyli jeszcze nie tylko to, co wczoraj, ale też przedwczoraj by się takie dobrze przydało. Switch on, every journey matters. It, it really is true, and we want to emphasize this so much, and we want to spread the good news to the whole world. And I'm so glad that you're watching. We know that it's more than one hundred countries around the world. And so the future is in this studio.
Najlepsze jest to, że te wszystkie wyzwania sprawiają nam przede wszystkim dużą przyjemność i frajdę. Jestem miło zaskoczony współpracą w dniu dzisiejszym z Maciejem Kautzem. W kilku sytuacjach zaskoczył mnie niebywale, kiedy mieliśmy naprawdę nóż na gardle i sytuacja była krytyczna, a on zapewnił spokój i ciągłość anteny.
Miz Kardama, are you still uh, an optimist when it comes uh, to the public transport? Mam teraz trzydzieści sekund? Jest wszystko git.
To nie jest tylko i wyłącznie prowadzenie samej konferencji, ale wejście także w merytorykę. I to merytorykę, która jest podzielona na trzy różne części. Obszarowo dotykamy zagadnień związanych z elektromobilnością, zrównoważonym rozwojem, autonomizacją. Zatem tu jest naprawdę bardzo wiele wątków, o których trzeba wiedzieć dużo, trzeba się do tego należycie przygotować i mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że Maciek się z tego zadania wywiązał świetnie.
Ladies and gentlemen, welcome to the Global E-Mobility Forum twenty twenty.
Że to samo pytanie pan zada najpierw U K, a później jeszcze raz Szwecja. Thank you very much for moderating this.
And thank you so much for the introduction.
Podczas jednego panelu uczestniczyli goście z Kostaryki, goście ze Stanów Zjednoczonych i z Norwegii. To wspaniała możliwość, którą do tej pory mieliśmy w ograniczonym zakresie. Teraz staje się to powszechne i mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej. Ten czas reakcji i zdolność do dostosowywania się do prędkości pozostałych uczestników bardzo sobie cenię w Macieju.
Realizator mi mówił na przykład, porozmawiaj dłużej z ministrem Kurtyką, dlatego mieliśmy w sumie coś, co wyszło mega naturalnie i podejrzewam, że ten, kto oglądał nas i, i nie słyszy tego, co ja miałem w uchu, nie ma w ogóle pojęcia o tych wszystkich trudnościach, które, które tutaj przebiegały. What's the connection is? Uh, can you hear us?
I can hear you very well.
dwadzieścia po podejmujemy decyzję.
And your approach to electromobility really is a good proof of that.
We are happy.
And this is the moment to start welcoming our guests, uh, because uh, they are joining us from around the world. This will be uh, the cherry on the cake of uh, our meeting. Monsieur Bernard Picard, merci beaucoup.
Avec plaisir. Merci, au revoir. Goodbye.
Thank you so very much. It was my pleasure to be here with you. Have a wonderful rest of the day, and I hope to see you very soon. Mamy to! Mega, mega, mega. Dziękuję.